Witamy z Rio de Janeiro, Marcin Wyrwał.
Wojtek Demusiak.
Rozmawiamy o najciekawszych startach Polaków w poniedziałek. Najciekawszy, no tutaj w zasadzie nie ma co gadać, Anita Włodarczyk, szansa pewna na złoto.
<laughs> No, wszyscy tak myślą, ale no zobaczmy, że Piotrek Małachowski też wydawało się, że jest pewniakiem do złota, a skończyło się srebrem. To jest sport, tak? Chociaż z drugiej strony nikt tak nie dominuje chyba w swoich konkurencjach lekkoatletycznych jak Anita Włodarczyk. Ona od roku jest praktycznie niepokonana. Wygrała ponad 20 startów z rzędu, więc jeżeli tylko nie zdarzy się żaden nieszczęśliwy wypadek, to Anita Włodarczyk po to złoto sięgnie.
I żadna kobieta nie zbliża się do bariery 70 metrów, którą Anita przekracza regularnie, więc bardzo duża szansa. No, większe problemy pewnie w biegu na 800 metrów będzie miał Marcin Lewandowski. To i tak sukces, prawda? Pierwszy Polak od 44 lat w finale 800 metrów na Igrzyskach Olimpijskich, ale czy on ma szansę zakręcić się choćby koło brązu?
No, tak jak mówimy, no, szansa jest zawsze, tak? Bo to jest sport, wszystko może się zdarzyć, ktoś się może potknąć, może Marcin będzie miał właśnie dzień konia, może to on ułoży sobie tak to taktycznie, a ktoś inny gorzej i sięgnie po medal, ale ja bym się nie nastawiał tak, że Marcin jest wielką nadzieją medalową. Tak jak powiedziałeś, sam awans jego do finału już jest wielkim sukcesem, a teraz co się wydarzy, no to już będzie wszystko na plus. To że czy on będzie trzeci, piąty czy ósmy, no
Dla mnie taką, znaczy ja upatruję nadziei tutaj, że Marcin to jest taki chłopak, który czym więcej biegów, czyli tak turniejowo można powiedzieć, tym jego szanse rosną. No ale tak, zgadzam się, że to nie jest taka żelazna nadzieja na medal, chociaż emocje na pewno będą. Emocje też chyba będą w podnoszeniu ciężarów, no bardzo nieszczęśliwa <laughs> dla nas na tych igrzyskach dyscyplina. Kategoria do 105 kg, Bartek Bąk i Arkadiusz Michalski. Który z nich może?
Bartek pokazał w Londynie, że może, więc czemu miałby nie zrobić tego samego albo czegoś więcej tutaj w Rio? No ale nie wiem, czy to jest też taka żelazna szansa. O Bartku się nie mówiło. Mówiło się dużo o Adrianie Zielińskim na początku jako kandydacie do złota, później z tej gorszej strony niestety. Teraz no, ciekawe też, jak chłopaki zareagują na to wszystko, no bo wiadomo, że w ich dyscyplinie nie dzieje się teraz najlepiej i sporo mówiło się o tym dopingu, sporo mówiło się złych rzeczy o tej dyscyplinie.
Zobaczymy, jak chłopaki podejdą, czy oni zostawią wszystko to z boku, te problemy, czy to będzie miało też wpływ na nich i może też to w ich głowach jakoś siedzieć i skutkować tym, że będą mieli też jakieś problemy, ale nie sądzę. Może to są silni faceci. Bartek Bąk już radził sobie nie z takimi problemami, a z gorszymi, więc myślę, że sobie poradzi i pokaże, na co go stać, a czy wystarczy to na medal, okaże się.
No i na sam koniec polscy piłkarze ręczni, oni będą walczyć o awans ze Słowenią. Myślisz, że to może się dobrze dla naszych skończyć, bo mimo że ostatnie dwa mecze z Egiptem, ze Szwecją wygrane, to jednak to nie była taka gra chyba, jakiej byśmy oczekiwali.
Czy ja wiem, no z Egiptem zagrali bardzo fajny mecz, bardzo dobry mecz i wygrali zdecydowanie. Ze Szwecją było wiadomo, że to będzie ciężkie spotkanie, bo Szwedzi też walczyli jeszcze o pozostanie w turnieju. No i ze Szwedami no, nigdy nie jest łatwo. To jest bardzo, bardzo mocna, bardzo utytułowana drużyna. No, co do Słowenii. Słoweńcy zagrali fajnie na początku turnieju, ale ostatnio też zostali pokonani, więc widać, że jest to drużyna do ogrania. Na pewno jest to zespół szybki i bardzo dobrze wyszkolony, ma bardzo dobrze wyszkolonych technicznie zawodników, którzy wydaje mi się, że od Polaków są lepsi w grze 1 na 1, ale to nie jest wszystko. Polacy są lepsi fizycznie i jeśli narzucą swój styl gry i jeśli będą stali twardo w obronie, to mogą wygrać. Trzeba też zaznaczyć, że nawet porażka może dać awans Polakom, no tylko trzeba wtedy się oglądać na inne mecze, na innych rywali. Wtedy nie może Egipt wygrać z Niemcami. No, wydaje się to oczywiste, ale patrząc na jak ten turniej się układa, to tutaj nic nie jest niemożliwe.
No tak, wolimy jednak nie liczyć na innych. W poniedziałek dużo ciekawego, jedna żelazna szansa medalowa, ale w końcu może i nam, Polakom, zdarzy się jakaś przyjemna dla odmiany niespodzianka. Może Bartek Bąk, może Marcin Lewandowski. Trzymamy kciuki za naszych.